Nawet z naszymi barankami i owieczkami.
Patrz, wszystko tak, jak anioł mówił.
Witaj, Jezu ukochany, przed Tobą, Boże, nisko klękamy. Dziękujemy, że chcesz zbawić ludzi i niebo szeroko wszystkim otworzyć.
Witaj, Boże Dziecię, choć jesteśmy ludzi prości, przyjmij nasz pokłon i ten oto skromny podarek.
Dzieciątko już nie śpi. Już oczy otwiera i na nas pasterzy z uśmiechem spoziera. Dzieciątko jest śliczne, ma wygląd uroczy.
Z okazji zbliżających się świąt życzmy wszystkim magii, która w niezwykły sposób odmieniłaby nasze spojrzenie na świat. Abyście nigdy nie